Powitać, powitać państwa, łuf, łuf, z tej strony Piesełał, a to pierwszy odcinek z gry Raft. Odcinek, w którym doszukujemy się wielu spraw, dlaczego płyniemy tylko i wyłącznie na tratwie i próbujemy też na niej przeżyć, wbrew po prostu wielu zasadom, niezbyt dobrej pogodzie, rekinom, które na nas się czają i chcą naszej śmierci. E, jak i zarazem chcę wam po prostu powiedzieć, że dziękuję za to, że jesteście, za to, że oglądacie ten odcinek i za to, że mogę dzięki wam naprawdę wiele zrobić. Jestem niezmiernie za to wdzięczny. Ale dobra, e, zaczniemy sobie grę na poziomie trudności normalnym, aby no normalnie sobie, wiadomo, e, zrobić. Oczywiście Raft będzie się nas, e, świat nazywał Raft e, z widzami, ze względu na to, iż następne odcinki będę się starał nagrywać z wami. Tak, z wami, moi drodzy. E, będę tylko i wyłącznie znajomych zapraszał, więc przez Discorda na spokojnie dogadamy się. No i hasło musi być. Bez hasła to nie będzie tego wszystkiego. Damy sobie hasło specyficzne, yy, które będzie mało kto widział. Może yy, damy inne. siedem, dwa tysiące siedem będzie hasełko. Dobra. Zaczynamy. Zawsze hasło można zmienić, jakby ktoś próbował coś zrobić niefajnego. Też chciałbym wam zaprosić ogólnie do lajkowania, subskrybowania, jeśli jesteście nowi, a widzów stałych po prostu do lajkowania i komentowania też i polecenia filmu znajomym. Oczywiście to nie jest żaden wymóg, to jest wasza decyzja, nie musicie tego robić, możecie, ale nie, nie musicie, spokojnie. Zobaczymy, jak tutaj graficznie sobie poradzi, dlatego też względów na oczywistych pierwszy odcinek z tej gry jest solo, żeby mógł zacząć naszą przygodę, żeby mógł, żeby mógł też sprawdzić grafikę, jaka może tutaj być i na co sobie można pozwolić, no czy V-sync może być, czy nie, wiadomo, zobaczymy. Ale przechodząc do tych innych też kwestii, muszę wam podziękować za to, że naprawdę, ale to naprawdę dużo dzięki wam kanał się rozwinął. Za to, że mamy już dwieście ponad subskrypcji. Jest to dla mnie naprawdę niezmiernie dużo. E, widzę na wstępie, że moja myszka już sobie tutaj nie radzi. Sterowanie, czułość mychy. Sobie podkręcę do dwa i sześć, no już lepiej.
Dobra, yy, sterowanie, czułość myszki trzy zero, ogólny grafika, mm, okej. Okay. V-Sync, dobra. Yy, można sobie tutaj już eksperymentować. Grałem sobie już nieraz w tą grę, aczkolwiek nigdy jej nie ukończyłem, więc będę wdzięczny, jak nikt nie będzie mi tu spoilerował, bo spoilerów nikt nie lubi. Raczej nikt nie lubi. Chodź tu, deska. Pach. Rekin. E, nie chcę tego. E, pod którym się tu kraftuje? Pod tabem. Dobra. Młot budowlany, plastikowy hak, kamienna siekiera, wędka, przynęta na rekiny, stół badawczy. Na razie chyba bym zrobił sobie mm, parę rzeczy tych i owych. Dobra. Zaraz sobie złapiemy. O, pyk, pyk, pyk. Super. Deska, liść palmowy jeden. E, tam jest beczka. Chodź tu, beczka. Raz. Pyk. Dobra, super. Naprawdę nam tutaj idzie teraz y, ładnie. Ogólnie na multi jak będziemy grali, to będzie się działo jeszcze więcej. Pod E jestem nauczony. Jestem nauczony pod to, że pod E. E lina. E, narzędzia budowlane, młot budowlany. Czy coś do obrony? Drewniana włócznia. O, liny, dro drogie te liny. Nie ukrywam. E, sobie od razu przeniosę młotek tu. Ekwipunek. Czy gdzieś mamy jakąś beczkę? No nie wiem, czy ją złapię. Nie, nie złapię. Szkoda. Bo byłaby naprawdę przydatna. Pyk, leć. Dobra, mamy. Zaraz plastik też dorwiemy. Okej. Pyk. Tutaj rzucimy sobie hak po liście, bo liście nam są bardzo potrzebne. E, nie. Dobra. Mm. Młot mamy. Do obrony przed rekinem mamy już. Mamy buraczka. Buraczek sobie zostawimy, bo buraczek się nam przyda. E, deska, pyk, liście. Właśnie, chodźcie tutaj, kochane. Aha, nie trafiłem nic. Fajnie. Super. E, widzę wyspę przed nami. Dobra, fajnie. Tylko nie mamy H. Mm, nie. Muszę się przywyknąć. Eee, kotwica, kamień, właśnie, mamy kamienia wystarczająco. Dobra, ale sobie poradzimy.
Leć! Jest beczka złapana. Super. Yy, nie, nie to. Co chwilę wyrzucam ten hak. Cholipka. Wiosło. Yy, pusty kubek. Prosty filtr. Liść palmowy plastik. Prosty ruszt. Dobra, najpierw filtr, bo woda będzie nam bardzo potrzebna. Yy, plastik, plasticzek. Yy, filmy będą koło trzydziestominutowe, coś koło tego, ze względu na to, że jeszcze nie wiem, jak dokładnie to będzie wyglądać, e, jeśli chodzi o, jak to się nazywa, długość filmów, ze względu na to, iż po prostu w świecie nie wiem, ile jeszcze ważą te odcinki. Pyk, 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 wynocha, gałganie. Halo, gdzie tutaj znajdę coś ciekawego? Ja tutaj potrzebuję jeszcze więcej materiałów. Chodź tu, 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 decha. Dziękuję. No, a! Deski nie chcą nam się łapać. Widzę dużo liści. A liście są nam potrzebne. Dobra, złapiemy je. Wierzę, że je złapiemy. Raz, dwa. Dobra. Superancko. Widzę parę rzeczy pod nami. Bardzo fajnych rzeczy. Aczkolwiek nie można tego e, zebrać ze względu na to, że no ucieknie nam inaczej tratwa, a jak nam ucieknie tratwa, to będzie już ulala, po kaczaku, po zawodach. Ale potem muszę iść. Po tą beczkę trzeba iść, o ile nas rekin nie zje. Dobra, beczka jest. Zaraz tratwa też zostanie złapana. Pyk. Nope. Podpala. Dobra, jesteśmy na tratwie. E, prosty ruszt, prosty filtr. Pyk. Prosty ruszt. E, młotek. Plastiku potrzeba mi więcej. I need more e, plastic. Polipropylen, polietylen i te inne plastiki, które występują w naszym świecie. No chodź. Nie! Plastik. Dlaczego nie chciałeś się złowić, gałganie? No. Też? Dalej? Pff. Dawaj, chodź tu, gałganie. Ja cię złapię. Aha. Zostałem oskamowany właśnie. No, znowu. Dobra, beczkę chociaż złapię.
Pyk. Wiąże... Dobra, decha jest. Plastik jest. Dobra. Teraz można poszerzyć trochę nam tutaj e, wyspę. Naprawianie. Napraw. Pyk. Pyk. Dobra. E, budowanie. Chodź tutaj. Dziękuję. Zwiększamy nasze zasięgi. Dobra. Nie, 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 nie. Y, tutaj damy sobie pyk. I tu pyk. Pyk, dobra. Umieść dechy, trzy, trzy. Chodź tu beczka, przydasz się. Listek palmowy też się przyda. Haki, nie haki będą robione. Fajnie. Zmieniliśmy trochę kurs, widzę. Ze względu na te zapotrzebowania. Yy, odbiliśmy się chyba od wyspy. Jeśli się bodajże nie mylę. Dobra. Na naszym torze jest tutaj, widzę, że dużo beczek, ale chcę te liście zebrać. Liście mi są bardzo potrzebne. Dobra, i ta decha jeszcze wleci nam tu. Yy, poproszę, wypełnij, napij się, napełnij, pyk. No jak będziemy mieli tutaj więcej ludzi, to wiem, że no będzie to sukcesywnie zaraz więcej też osób będzie mogło dołączyć, bo yy, no będziemy mogli jakoś funkcjonować, yy, jakoś żyć, bo no nie wyrobimy z jedzeniem od razu. Z tego co wiem. Widzę dużą skrzynię, a duża skrzynia jest super. Yy, czy mamy coś, co mogę wrzucić na ruszt? Bo nie ukrywam, żeby się przydało więcej jedzenia mieć za chwilę. A brak jedzenia jest niefajny. Czy mamy takie coś jak łóżko? Gwóźdź, aha. Skrzynia, stół badawczy to za chwilę. E, tylko ja muszę tą skrzynię złapać. Chodź tutaj. Skrzyneczko. Pyk. Plastik, dużo rzeczy nam wyleciało z niej. Super. Można teraz poszerzyć jeszcze bardziej e, nam tutaj tratwę. Super. Chodź tu, motek. Moteczek. E, plastiku znowu muszę pozbierać. Gałganie! Wynocha. Gałgan jeden. Naprawiamy. No patrz go, jak ja nie lubię, jak on tutaj się nam udziela.
Liście, tam widzę wyspę z daleka, ale no niestety nie złapię jej. O! Fajne tutaj widzę, jak one się nazywają, meduzy. O, meduzy. Okej, mamy coś do jedzonka w razie co, chyba, mam nadzieję. Yy, I siubudubudubdub. Dobra. Plastik. Beczka. Ciekawa jest tutaj historia, bo nie ograłem. O nie, nie trafiłem beczkę. No, czy jeszcze ją złapiemy? Chyba ją. Dobra, złapaliśmy ją na szczęście. Idzie noc, a noc jest niefajna. Yy, mały skrawek ziemi. Pyk. Super. Ziemniaki, chodźcie. Dobra. Teraz weźmiemy sobie przygotowaną wodę. Hydroponikę zarzucimy. Pyk. Ciemno się zrobiło. Najgorzej. Ja nie lubię, jak jest ciemno. Wiosło, żagiel, stół, dywan. Z czego się robiło mm, gwóźdź? A, gwóźdź się da zrobić. Okej. Okay. E, proste łóżko. Gdzie mam tutaj proste łóżko? Tutaj mam. Idziemy spać, ze względu na to, iż e, lepiej iść spać i mieć więcej widoku, niż nie spać i mieć mało widoku. A przy okazji sobie zbiorę trochę rzeczy. I będę umierał zaraz z głodu. Wiem, wiem, że nie mamy e, tutaj za dużo możliwości mam. Pyk, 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 surowy ziemniak. Teraz o przetrwanie walka tu jest rozpaczliwa, moi drodzy. Skrawków w ziemi będzie trzeba jeszcze więcej nasadzić. E, palemka, chodź tu. No, szybciej, jedzonko. Yy, wyposażenie. Lina. Oho, zaczęły się większe te fale. Dobra, yy, można zjeść. Pyk. W miarę, w miarę sobie odbudowaliśmy tutaj. Eee, łowiectwo. Wędka. osiem liny. Pyk, wędeczka, super. Za... R P M. Wybierz przynętę? O!
Jeśli ja cokolwiek złowię, to będę zadowolony. Dobra, mamy tutaj co nieco. Surowy łosoś. Fajnie. No, ryby nam dadzą trochę jedzenia więcej. Tak mi się zdaje. Dobra, tutaj mamy już wodę ogarniętą. Widzę tratwę. Tratwa będzie naprawdę super sprawą. Hmm, tylko że ta tratwa jest kawałek od nas. Wynocha mi stąd, gałganie. Mamy takie coś jak e, łopata. Wiosło, o. No, nie stać nas. Smutek. Hydroponika, pyk. Umieścimy sobie to, zjemy sobie pieczonego ziemniaczka. Widzę, że jakieś rzeczy tam są, fajnie. Tylko że nie dopłyniemy. Cholipka. Bo nie mam jak zrobić wiosła w sumie. Chociaż czy wiosło byłoby mi przydatne, bardziej żagiel by się przydał. Liść palmowy i deska. Gałganie! Zostaw moje łezki. Pyk, psik, już. Dobra. Yy, wodę to mam. Tutaj sobie wezmę. To upichcena. Nie pasuje tutaj? O nie. Nie pasuje tutaj ten ugotowany gałgan. Wypijmy sobie słodką wodę. Pyk. Dobra. Na razie żyjemy. To jest najważniejsze. Moi drodzy. Że żyjemy, to jest najważniejsza sprawa. Możesz badać odbiornik. Okej. Fajnie. Pierwszy raz słyszę takie coś jak odbiornik. Dobra, mamy tutaj pyk, te dwie rzeczy. Wyspę by było można trochę powiększyć. Czy da się usunąć? Napraw. Wynocha mi stąd. Pyk, dobra. Fajnie, mamy to, co chciałem. Wody się napiję jeszcze. Pyk, pyk, super. Ziemniaczka można obrobić. I tu jeszcze mucha lata, cholipka. Projekt obio, odbiornik, chorągiew, odkreślić gdzie jest przód, żagiel.
Lina, półka, dywan, zegar, krzesło. Dobra, na razie to raczej do przetrwania by było mi wiele rzeczy potrzebnych. Umieść dechę, umieść deskę. Chodź tu, liść palmowy, decha. Nie, zmieniamy kurs. A tam kolejna tratwa jest. Cholipka. Kręcimy się teraz w kółko. Najgorzej. Kręcenie się w kółko jest chyba jedną z gorszych rzeczy. W sumie może jest bardziej wzburzony dlatego. E, nie plastikowy hak. Mm, chociaż nowy plastikowy hak by mi się przydał. A tego plastiku sobie muszę pozbierać trochę. Chodź tutaj. A, mam cię. I cyk. Dobra. Troszeczkę liści. E, czy plastik by nam był tutaj miły wskoczyć do nas na party, czy nie za bardzo? Chodź tu plastik. No, dziękuję. E, plastikowy hak w razie co. Tu jest bardzo bliziutko to. Bym po to wyskoczył. Bardzo bym chętnie po to wyskoczył. Aha, to se przypłynęło w ogóle. No najlepiej, przepłynęło sobie to obok. Wynocha. Kałganie. Dobrze, moi drodzy. E, tutaj skończymy dzisiejszy odcinek. Zobaczcie, jak się miewa mm, wiele rzeczy. Do menu głównego tak sobie zapiszemy przed wyjściem. Chciałem wam gorąco podziękować za to, że jesteście, za to, że oglądaliście ten pierwszy odcinek. No i co? Na pewno pewnym razem to ktoś z was będzie na tym odcinku. Tak? Więc trzymajcie się tam dobrze, moi drodzy. No i pożegnać was, łuf, łuf. Pa, pa!